Cześć kochani, witamy Was ponownie na kanale My Kobietki, z tej strony Beata.
Iwona. Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd wyprzedaży ze sklepu Reserved.
Co prawda nie mamy dużo rzeczy, ale zobaczymy, czy są to rzeczy godne uwagi, więc jeśli taka tematyka Was interesuje, to zostańcie z nami do końca.
Dzisiejszy odcinek zaczniemy od sukienki, którą widziałyście już na wstępie. Jest to sukienka w kolorze szarym i tylko i wyłącznie w tej wersji kolorystycznej możecie ją kupić. Jest to sukienka o długości mini. Zobaczcie, przy wzroście metr sześćdziesiąt dziewięć tak się ona prezentuje. Mamy tu w pasie pasek, który trzyma stabilnie tą sukienkę i po prostu nie podnosi się ona do góry. No i dodatkowo dzięki temu paskowi mamy ładnie podkreśloną talię. Mamy tu również szlufki, więc gdybyście uparły się, że jednak inny pasek będzie wyglądał tu lepiej, to nie ma tu problemu, możemy sobie ten pasek wyciągnąć i zastąpić go swoim ulubionym. Jeśli chodzi natomiast o górę, to zobaczcie, mamy tu poduszki. No być może na mojej sylwetce nie wygląda to bardzo korzystnie, ponieważ ja mam dość szerokie ramiona, ale uważam, że dzięki temu, że właśnie mamy tu poduszki, sukienka wygląda bardzo elegancko i bardzo ładnie w tej partii się układa. No i dodatkowo te szerokie rękawy, które robią bardzo fajną robotę. Zobaczcie, są one takie szerokie. Tu mamy jeszcze taki srebrny guzik. Tak sukienka prezentuje się w całości. Wykonana jest z poliestru. Na mnie widzicie rozmiar M. W pierwszej cenie kosztowała ona sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja kupiłam ją za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dziewczyny, zacznę od czegoś wygodnego, od spodni dresowych. Ja wybrałam kolor kremowy, ale jeśli ten kolor nie do końca Wam odpowiada, to możecie te spodnie również kupić w kolorze czarnym i w kolorze jasno-szarym. Pokażę Wam od razu, jak ten kolor wygląda z bliska. Są to spodnie z wysokim stanem, mamy tu w pasie szeroką gumkę. Tak samo zakończone są nogawki również gumką. Jeśli chodzi o długość, to przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry, zobaczcie, długość prezentuje się tak. Na mnie widzicie rozmiar L i rozmiar jest dobry. Zobaczcie, tak spodnie wyglądają z tyłu. Mamy tu boczne kieszenie i dodatkowo jeszcze tu kieszenie typu cargo. Jeśli chodzi o skład, to w składzie jest tu osiemdziesiąt procent bawełny i dwadzieścia procent poliestru. W pierwszej cenie te spodnie kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o górę, to nie wybrałam tu bluzy, tylko sweter w paski. Jak wiecie, paski tak naprawdę wracają do łask co roku. Yy, uważam, że ten sweter idealnie właśnie współgra z tymi spodniami. Pokażę Wam z bliska, jak on się prezentuje.
Na mnie widzicie rozmiar L i zobaczcie, rozmiar jest dobry. Jeszcze pokażę Wam długość rękawa. Jeśli chodzi o skład, no to niestety mamy tu w składzie akryl, poliester i poliamid, ale jeśli ten skład Wam nie przeszkadza, to naprawdę sweter wygląda wizualnie bardzo ładnie. W pierwszej cenie kosztował sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za niego osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dzianinowa bluzka w kolorze czarnym z białą lamówką przy dekolcie. Muszę Wam powiedzieć, że ta bluzka szczególnie przypadła mi do gustu. Co prawda mamy tu głęboki dekolt, ale moim zdaniem dzięki temu mamy ładnie podkreślony biust. No i jak dla mnie ten dekolt nie jest na tyle głęboki, żebym czuła się w tej bluzce niekomfortowo. Jeśli natomiast chodzi o rękawy, no to zobaczcie, są one dość długie, jest to efekt zamierzony. Tak się prezentuje materiał z bliska. W jego składzie mamy czterdzieści procent wiskozy, a reszta to poliester. Widziałam również na stronie, że jest dostępna spódnica w kolorze czarno-białym, która świetnie wygląda właśnie w połączeniu z tą bluzką, więc jeśli lubicie zestawy, to to może być idealna propozycja dla Was. Jeśli natomiast chodzi o cenę, to w pierwszej cenie ta bluzka kosztowała sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ja zapłaciłam za nią dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i na mnie, kochani, widzicie rozmiar M. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, są to spodnie z kieszeniami cargo w kolorze szarym. Jeśli chodzi o kolorystykę, to te spodnie możecie kupić tylko i wyłącznie w tej wersji kolorystycznej. Pokażę Wam, jak kolor prezentuje się z bliska. Tu również możecie zauważyć, że w pasie mamy podwójne szlufki, co moim zdaniem wygląda bardzo ładnie i elegancko. Są to spodnie z wysokim stanem, więc dla mnie bardzo duży plus, bo ja właśnie tego typu spodnie bardzo lubię. Jeśli chodzi o nogawkę, to mamy tu prostą nogawkę, no i zobaczcie, z przodu mamy również takie kanty do zaprasowania. Uważam, że te spodnie świetnie sprawdzą się zarówno do eleganckich stylizacji, jak i do codziennych. Tak się prezentują one z tyłu. Na mnie, kochani, widzicie rozmiar M. No i zastanawiam się, czy sobie ich nie zostawić, bo naprawdę przypadły mi one do gustu. Jeśli chodzi o cenę, to w pierwszej cenie kosztowały one sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja zapłaciłam za nie sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast jeśli chodzi o skład, to w składzie mamy trzydzieści cztery procent wiskozy, a reszta to poliester i elastan.
Teraz do tego samego swetra założyłam spodnie z kieszeniami cargo. Ja zdecydowałam się na kolor czarny, ale te spodnie możecie również kupić w kolorze beżowym. Od razu pokażę Wam ten materiał z bliska.
Te spodnie wykonane są w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z bawełny i są to spodnie z wysokim stanem. Mamy tu taką swobodną nogawkę i jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar L i taki też rozmiar noszę na co dzień, ale niestety te spodnie są na mnie za duże. Zobaczcie, za szerokie są w pasie i to dość sporo. Tak prezentują się z tyłu. Nogawka też jest tu za długa, ale myślę, że te spodnie świetnie sprawdzą się dla nieco wyższych dziewczyn. Zobaczcie jeszcze raz, jak prezentują się w całości. W pierwszej cenie te spodnie kosztowały sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Teraz dziewczyny spodnie w kolorze czarnym z nogawką zwężaną ku dołowi. Przy wzroście metr sześćdziesiąt dziewięć długość nogawki sięga przed kostkę. Zobaczcie, tak spodnie prezentują się z tyłu. Jeśli chodzi o górę, to są to spodnie z wysokim stanem. Pokażę Wam, jak prezentują się z bliska. Pasek, który widzicie, jest dołączony do spodni. Uważam, że te złote detale wyglądają bardzo ładnie. Spodnie posiadają kieszenie. Jeśli chodzi o skład, to w składzie mamy dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny, reszta to elastan. Możecie je kupić również w kolorze beżowym. W pierwszej cenie kosztowały sto dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ja zapłaciłam za nie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na mnie widzicie rozmiar M i rozmiar jest trafiony.
Teraz koszula i spodnie i zacznę od koszuli. Ja wybrałam ten kolor, ale możecie ją kupić jeszcze w jednej wersji kolorystycznej. Zobaczcie od razu, jak ta wygląda z bliska. Jest to koszula po całości zapinana na srebrne guziczki. Jest ona o takim luźnym kroju. Tak prezentuje się z tyłu. Na mnie widzicie rozmiar L i rozmiar jest dobry. Wykonana jest w stu procentach z wiskozy. I zastanawiałam się, czy jej sobie nie zostawić, ale przyszła mi cała tu ubrudzona i zastanawiam się, czy się odpierze, także chyba będę musiała sobie ją po prostu odpuścić. W pierwszej cenie kosztowała ona dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nią siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, to są to spodnie wykonane w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach z bawełny. Na mnie widzicie kolor beżowy, ale możecie również je kupić w kolorze oliwkowym. Od razu pokażę Wam ten kolor z bliska. Pasek, który tu widzicie, jest w zestawie ze spodniami i są to spodnie z wysokim stanem. Natomiast jeśli chodzi o długość, to przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry prezentuje się tak. A jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar L i myślę, że rozmiar M byłby wystarczający, ponieważ zobaczcie, mam tu dużo luzu, tu również.
Także M-ka byłaby jak dla mnie lepsza. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to w pierwszej cenie kosztowały one sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja zapłaciłam za nie siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
To już wszystkie nasze propozycje w dzisiejszym odcinku. Jeśli dzisiejszy odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, będzie nam bardzo miło. No i oczywiście jak zwykle zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, żeby być z nami na bieżąco i nie przegapić żadnego odcinka.
A dzisiaj już z Wami się żegnamy. Dziękujemy Wam, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa!